Cześć, witamy po raz trzeci na prezentacji Motorola, gdzie bawimy się nowymi urządzeniami. No i przyszła kolej na urządzenie dla nas w sumie najciekawsze, bo jest to flagowy Moto X Style.
Ja się nie zgodzę.
Bartek się nigdy nie zgadza, ale to ja mam rację. <laughs> No nie, okej, do konkretów. Dlaczego nie jest, nie jest fajne?
Dlatego, dlaczego nie jest fajny? Może zacznijmy od ceny.
dwa trzysta.
<laughs> dwa trzysta, czyli tutaj możemy już kupić e, wszystko, tak.
Wszystko. Tak, Galaxy S sześć, L G G trzy, G cztery, G cztery oczywiście miałem na myśli G cztery.
G cztery prawie. No właśnie.
E, Okej, ale na przykład widzisz, w moim przekonaniu jest to urządzenie, które e, z G cztery może konkurować. I to zarówno jeżeli chodzi o specyfikację, jak i... No okej, Bartek kiwa głową. Bartku, pokiwaj głową jeszcze raz. Dlaczego nie może konkurować z G cztery?
Z G cztery nie, nie może za bardzo konkurować, bo e, pomimo ponoć bardzo dobrego aparatu, em, to aplikacja aparatu jest, w ogóle nie umywa się do, do, do L G G cztery.
No tak, aplikacja aparatu jest żenująca. To jest w ogóle śmiech na sali. Pokaż aplikację aparatu.
Aplikacja aparatu wygląda w ten sposób. E, jedyne na co pozwala, tak naprawdę to jednym przyciskiem e, robi zdjęcia. Możemy...
Ostrzenie musisz włączać w ogóle z panelu z boku, co jest...
Tak, to jest to, jest to co, co, co znamy z poprzednich modeli, to jest niezmienione. Aplikacja po prostu e, jest dość nieintuicyjna. Owszem, mamy...
Dodajmy, ta sama aplikacja jest we wszystkich Motorolach, więc...
Tak, więc e, m, tylko jest takich dodatku, dodatków jest, e, jest, jest e, opcja wstrząśnięcia, żeby wywołać aparat, czy tam e, przełączyć się na tryb selfie i tak dalej.
A weź kolego tą łapkę, zabierz mi sprzed nosa, dobrze.
To jest nieciekawe, bo... E,
Ale z drugiej strony aplikację zawsze możesz zmienić. E, aplikację masz w markecie sporo dostępnych.
a ja nie chcę zmieniać. Denerwujące to jest, wiesz?
Ale możesz.
Dobra, przełączyliśmy się w opcję, gdzie możemy w końcu zmieniać ekspozycję i, i fokus, ale kurczę...
I jest to na, zamiast na tapnięcie, to jest to na przesunięcie. No to jest...
Tak, to trzeba przesuwać, bo samo tapnięcie zawsze e, robi zdjęcie. Nie jest to idealna opcja, więc pod tym względem do L G G cztery się nie umywa,
No dobrze. Skry- skrytykowałeś aparat, skądinąd słusznie. E,
ale specyfikacja jest taka sama jak w L G G cztery.
dokładnie. W środku Snapdragon osiemset osiem, e, jest bateria trzy tysiące miliamperogodzin, e, jest pięcio- i siedmiocalowy ekran Full H D.
Nie, Quad H D.
Coś mi się te rozdzielczości dzisiaj mieszają. Z bardzo fajnym stosunkiem ramek do obudowy. Tutaj to naprawdę wygląda zupełnie nieźle.
Tak, tu jest najlepszy stosunek, e, lepszy niż, po, po, niż w Moto X Play.
Weź go pokaż frontem.
E, wygląda to bardzo dobrze, bo pierwszy...
Sam panel w ogóle prezentuje się naprawdę świetnie.
Tak, dawno, dawno nie trzymałem w ręku mm, urządzenia o, tej, o, tej, e, o tych rozmiarach, w sensie jeżeli chodzi o rozmiary ekranu, czyli przekątną pięć przecinek siedem cali, gdzie po pierwsze telefon trzyma się bardzo wygodnie, a po drugie nie czujesz tego, że jest taki, aż taki olbrzym, chociaż to wciąż jest olbrzym.
To prawda, odwróć go. Mnie się podoba to urządzenie z tyłu. To, które mamy, jest już trochę sfatygowane. Natomiast zwykła taka pokryta gumą plastikowa klapka no sprawia, że to będzie trwałe, a przy tym ten sprzęt wygląda naprawdę ładnie. Te aluminiowe elementy plus połączenie gumowanego plastiku.
Jest cieńszy przede wszystkim niż, niż X Play.
Niestety kosztem baterii, no ale no, tak, takie życie. Moim zdaniem bardzo, bardzo fajny sprzęt.
No i co? No i e, znów czysty Android, bez żadnego przesadnego kombinowania i tylko kilka funkcji naniesionych, plus opcja wykorzystania tych sensorów, które są na dole. Weź pokaż te sensory.
Tak, ich może być nie być widać, bo one, one są widoczne przy wersji białej, które wyglądają brzydko, ale tu są sensory e, podczerwień, które, wykry, które wykrywają to, co znaliśmy tak naprawdę w poprzednich e, generacji Moto X.
Czujnik zbliżeniowy tak naprawdę.
Takie czujniki, um, które powodują, że jeżeli na przykład patrzymy się cały czas na ekran, e, to on się nie wyłączy, póki, e, póki nie przestaniemy się po prostu na niego patrzeć. To jest, to jest praktyczne. Znaliśmy to w innych różnych telefonach, ale to jest fajne. Tak samo jak na przykład telefon zadzwoni, możemy machnięciem go wyciszyć. To samo z budzikiem. Tak, tego typu akcji jest bardzo dużo. Poprawili też Moto Display, które są też e, oczywiście w tych tańszych modelach. E, takie same, więc... E, a, i no i może ja podsumuję, dlaczego uważam, że to nie jest aż tak... E, na, bo ty powiedziałeś, że to jest ciekawsze urządzenie niż reszta, moim zdaniem.
Nie, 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 że ciekawe, że może być godnym konkurentem.
Okej, a ja uważam, że mm, moim zdaniem te poprzednie modele są o tyle lepsze, że tutaj mamy po prostu um, Quad H D, e, potężny procesor, chociaż to nie jest osiemset dziesięć oczywiście, i mniejszą, mniej pojemną baterię niż w Moto X Play, który jest tańszy.
Dzięki Bogu. No okej, ale zestawiasz teraz Moto X Play ze Stylem, a tymczasem rozpatrujemy e, powiedzmy L G G cztery, bo S sześć wyłączam z oczywistych powodów, to jednak jest klasa sama w sobie, ale powiedzmy dla G cztery moim zdaniem ten bardzo godny konkurent.
O tak, okej.
Jest świetnie wykonany, ma niemal identyczną specyfikację czystego Androida bez żadnego kombinowania. A, no i co? I, i jednak Motorola na obudowie robi wrażenie. No niektórzy nadal mają przywiązanie do marki, co prawda są to pewnie tam siedem osób łącznie, ale jednak no, Motorola się kojarzy dobrze.
Tylko że gdybym miał wydać pieniądze, to jednak skoro mogę mieć ten sam aparat, e, nie potrzebuję Quad H D i mogę mieć lepszą baterię, to wolę wydać te tysiąc sześćset niż dwa tysiące trzysta. Za, za pozostałą kwotę e, kupię sobie coś innego po prostu.
Wycieczkę do Egiptu.
<laughs> Może nie aż tak, ale e, po prostu dużo bardziej opłacalnym na tę chwilę, na te pierwsze wrażenia wydaje się być Moto X Play, który naprawdę robi robotę pod każdym względem. Um, a,
Powiedzmy, że nie ze wszystkim się z Bartkiem zgadzam, ale musimy poczekać, aż będzie możliwość przetestowania sprzętu. Tymczasem musimy kończyć, bo nam się aparat przegrzewa. Także pozdrawiamy Was serdecznie z premiery, z premiery Motorola. Janek Blinstrup.
Bartosz Dul, i tylko jeszcze chciałem dodać, że są wodoodporne.
One są wodoodporne czy odporne na zachlapania?
Odporne na zachlapanie, deszcz i tak dalej. To jest wodoodporne całkowicie, czyli wodoszczelne.
Prawdziwie. Okej, czyli tutaj nie wprowadzajmy czytelników w błąd, czy tam widzów. No.
Jedno i drugie. Dobra, dzięki, na razie.
Pozdrawiamy. Do usłyszenia.